Sztuka rozbijania gówna na atomy. Małgorzata Anna Jędrzejewska zaprasza.
Witajcie, moi drodzy. Jest piątek, piąteczek, piątunio. Oczywiście dla Was. Ja się nie szykuję na weekend, jak wiecie, bo u mnie w te dni najwięcej pracy. W dodatku w niedzielę metro chodzi gorzej niż w zwykłe dni, więc mój kolega przyjeżdża później, bo jeszcze nie znalazł mieszkania bliżej. Czyli nadal jestem uziemiona w niedzielę, muszę być rano w pracy, żeby uruchomić piec i zacząć działać z ciasteczkami. Mm, sorry, że robię wam apetyt, ale nasze migdałowe croissanty są naprawdę zajebiste. Dziś księżyc wszedł w pełni o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt dziewięć rano, więc uważajcie z życzeniami, bo mogą się spełnić i narobić kłopotu. I jeszcze jedna ważna rzecz, do Wigilii zostało dokładnie pięć tygodni, ale o świętach będę mówić osobno. To tylko taka zajawka, że wiem, kojarzę, pamiętam i czekam. Mało tego, w środę byłam całkiem sama w pracy po południu i nawet pozwoliłam sobie na włączenie piosenek christmasowych. Tak, tak, wiem. Trochę za wcześnie, ale skoro byłam sama, to czemu nie? Nikomu nie przeszkadzałam, a mnie to bawiło. Okej, czyli sprawy porządkujące rzeczywistość podane, czas na treść zaplanowaną. Okej. Jak wiecie, bo szczerze o tym zwykle mówię, co jakiś czas wpadam w dół, dołek, rów mariański, bagienko. Jak zwał, tak zwał, wiecie, o co chodzi. Problem myślę w tym, że zyskałam pewną świadomość, ale brak mi narzędzi. Ciężkie do zrozumienia? Okej, już wyjaśniam. Bo przecież o czym też już opowiadałam, kilka lat temu przeżyłam nowe narodziny. Znaczy urodziłam się na nowo, gdy odkryłam, że jest jeszcze inna siła od tej, z którą przetrwałam całe swoje poprzednie życie. To znaczy myślę, że ta siła z poprzedniego życia to była siła rozpędu albo po prostu siła przyzwyczajenia. A ta nowa siła to energia, która nas przepełnia, o czym nie miałam pojęcia. To znaczy nie no, słyszałam wcześniej, że wszystko je, że wszystko jest energią, ale żeby aż tak? I wtedy zetknęłam się z Reiki. O tym też już mówiłam, że na własnym ciele odczułam siłę mojej osobistej energii i co ona potrafi. Reiki to sztuka, jeśli mogę tego słowa użyć, a myślę, że tak, to sztuka bezwyznaniowa, czyli nieistotne, jaką religię wyznajesz, Reiki jest dla każdego. Jest to sztuka, która odbywa się na dwóch poziomach, fizycznym i duchowym. Wymiar fizyczny to usuwanie blokad energetycznych, oczyszczanie centrów energetycznych, czyli czakr, to tak w skrócie. A wymiar duchowy to praca nad sobą, nad swoim sercem, umysłem, tak aby dojść do harmonii w obu tych wymiarach. I to jest to, o czym mówię, bo ja zyskałam świadomość, ale nie mam zbyt wielu narzędzi do tej pracy. Hm. Ale też może to nie to, że nie mam narzędzi, tylko jestem zbyt leniwa, żeby ich poszukać. A może to nie tak, że jestem leniwa, Tylko boję się opuścić strefę komfortu i stąd wszystkie te opory. Bo wiecie, czasem mam wrażenie, że robię na przykład trzy kroki w przód, żeby następnego dnia cofnąć się o... O, czekajcie, pomyślałam o... że cofam się o pięć kroków, ale nie. Nie cofam się aż tak bardzo. Gdybym miała się aż tak cofnąć, musiałabym stracić tę swoją nową świadomość tego, że to ja jestem odpowiedzialna za swoje życie i tylko i wyłącznie ode mnie zależy wszystko, co się ze mną dzieje. To wpadanie w dołki też. I myślę, że gdy tracę oddech i ziemię pod nogami, to chowam się w tej jakiejś takiej swojej kuli złożonej z niemożności, z bezradności, niechęci, strachu, bólu, paniki, niewiary w siebie i z całego tego bagażu, który nadal pakuje się do mojego plecaka, o czym mówiłam ostatnio, jeśli pamiętacie. I siedzę w tej kuli tak długo, aż coś mnie z niej nie wypchnie. Tym czymś może być coś, co ktoś powie, albo o czym przeczytam, albo poczuję, albo zobaczę. Różnie to bywa. I ostatnio właśnie wpadłam w tę moją kulę. Czułam się jak nic nie warty i nieznaczący strzępek czegoś, co się buja w powietrzu, podatny na podmuchy, które noszą go z miejsca na miejsce, a on sam nie ma żadnej mocy decyzyjnej. W takich momentach, gdy jestem w tej mojej kuli, nie traktuję dobrze ani siebie, ani tego, co robię. No i tym razem trafiło oczywiście na podcast. Owszem, zrobiłam odcinek, czemu nie? Ale pomyślałam, że to powinien być ostatni odcinek, bo przecież naprawdę nie ma sensu robić coś, co nie ma sensu. <laughs> Taki podwójny brak sensu. I wtedy moja przyjaciółka Dominika powiedziała, zrób analizę SMART. <laughs> No, pamiętam z dawnych lat, coś takiego się robiło. Generalnie w tej analizie chodziło o cel, bo tylko wtedy, gdy jest dobrze sformułowany i skonkretyzowany, projekt ma szansę powodzenia. Zaraz zerknęłam w internet, żeby sobie przypomnieć, jakie były po kolei elementy tej analizy. No i znalazłam oczywiście, że cel ma być S jak szczegółowy, M jak mierzalny, A jak atrakcyjny, R jak realistyczny i T jak terminowy. No dobra, czyli zaczęłam oczywiście od pierwszego, czyli od szczegółowego. Zaczęłam sobie przypominać, jakie cele mi przyświecały, gdy postanowiłam robić podcast. Co to było? A więc tak, przede wszystkim to, co dla mnie było najważniejsze, to wytłumaczyć ludziom, tym, którzy będą mnie słuchać, że można sobie z sobą poradzić, że można siebie odkryć, że warto nad sobą pracować, że wystarczy zrozumieć, że szczęście ma się w sobie i wszystko pójdzie jak trzeba. I cel drugi, dać samej sobie przyjemność stworzenia czegoś nowego. A ponieważ wiele osób mi mówiło, że mam ciekawy głos, więc stwierdziłam, że to połączę jedno z drugim. I wiecie co? Po pół roku tworzenia podcastu doszłam do wniosku, że to żadne cele, a w każdym razie gówniane. Dlaczego?
No bo jeśli chodzi o ten pierwszy, <laughs> powinnam go sformułować zostać coachem. <laughs> No bo na to wychodzi, tak? Tłumaczyć ludziom, że można sobie z sobą poradzić, że można siebie odkryć i tak dalej, i tak dalej. Tylko żeby zostać coachem, trzeba mieć większ-, większą wiedzę, lepiej sobie radzić z sobą. Bo jak można cokolwiek radzić komukolwiek, jeśli samemu nie umie się sobie poradzić czegokolwiek? Choć podobno psychiatrzy i psychologowie też sobie z sobą nie radzą. No ale nie będę wnikać. Cel drugi to już było lepiej, bo faktycznie naprawdę dawałam sobie przyjemność odcinkami, ale no właśnie, zawsze musi być jakieś ale, prawda? Chodzi o to, że momentami nie dawałam rady czasowo i wtedy moje odcinki były, przynajmniej ja miałam takie wrażenie, że były wymuszone, nie miały w sobie tej lekkości i ognia, jaki chciałabym, żeby miały. I właściwie <laughs> na tym zakończyłam moją analizę SMART, skróconą do jednego tylko punktu. Nie było sensu sprawdzać kolejnych elementów, skoro już na etapie szczegółowości okazało się, że moje cele zostały sformułowane no nieprawidłowo, tak? No i oczywiście co pomyślałam? Że właściwie jestem do dupy. <laughs> Że to do mnie podobne, rzucać się na głęboką wodę bez konkretnego planu, bez pomysłu, bez jakiegoś scenariusza, o czym będę mówiła w kolejnych odcinkach, tak bez sensu w ogóle. Mało tego, przecież wiem, wiedziałam, znam siebie, wiem, że mam problemy z autoreklamą. Autodestrukcja <laughs> wychodzi mi zdecydowanie lepiej, więc, więc po co tak naprawdę działania, które są całkowicie bezsensowne? To choćby dlatego, że nie będę się umiała zareklamować. A i wtedy zerknęłam na pulpit i zobaczyłam folder przygotowany jakiś czas temu z odcinkami przerobionymi na wideo, gotowymi do wrzucenia na YouTube. Bo już jakiś czas temu kilka osób mi powiedziało, jak cię nie ma na YouTubie, nie ma cię nigdzie. YouTube to podstawa. No nie za bardzo rozumiałam, bo ja preferuję Spotify, ewentualnie YouTube wieczorem przed snem, coś tam sobie oglądam, ale generalnie wrzuciłam, tak całkiem bez sensu, przygotowane filmiki na swój kanał na YouTubie. A później odezwał się mój młody przyjaciel Marcin, ziomal z Nowego Stawu, który mieszka w Stanach i jest moim wsparciem. Był przy książkach, które lokowałam na Amazonie i teraz trzyma kciuki też za podcast. I od niego dostałam kilka ciekawych zdań na temat mojego gadania, a jedno mnie ujęło i to bardzo. Marcin, przepraszam, ale muszę cię zacytować. Pamiętaj, że tymi podcastami pomagasz też aniołom, bo kreujesz im kolejne narzędzia, które mogą wykorzystać. Wow! Jak zabrzmiało?
Wiem, że dla niektórych to jak zdanie nawiedzonego pomyleńca. <laughs> Bo podejrzewam, że niektórzy z Was też traktują mnie jak nawiedzoną wariatkę. Możecie, mnie to naprawdę nie przeszkadza. Ale dla mnie te słowa były bardzo ważne. Może dlatego, że mają duży, duży związek z moją nową książką. Ona się jeszcze nie ukazała po polsku. No niestety, bardzo tego żałuję, ale tak wybrałam wydawnictwo, a nic nie dzieje się przypadkiem. No właśnie, to jeden z moich nowych y, elementów y, podejścia do życia. Nie ma przypadków. Wszystko, co się dzieje, dzieje się dla jakiegoś powodu. I nawet jeśli jeszcze go nie znam teraz, to przyjdzie moment, przyjdzie czas, że się dowiem, dlaczego coś stało się właśnie tak, a nie inaczej. I też dowiem się, dlaczego moja książka, mimo że prawie rok y, już minął od podpisania umowy i jeszcze nie została wydana. Ale dotyczy to nie tylko tej książki, ale także wszystkich przypadków w moim życiu. Przypadków oczywiście używam tu w cudzysłowie, bo no bo nie ma przypadków. <laughs> Naprawdę. Bo na przykład, dlaczego znalazłam się tutaj w Wielkiej Brytanii? Po co? Bo nie mam pewności oczywiście, ale, ale gdybym została w Polsce w ciągu tych ostatnich siedmiu lat, jaki byłby możliwy scenariusz tego, co, co by się ze mną zadziało? No, na przykład mogłabym się rozpić. Albo wyszłabym po raz kolejny za mąż, żeby zrzucić na kogoś odpowiedzialność za swoje życie. I pozwoliłabym się na przykład zniewolić fizycznie, psychicznie, przemocowo i tak dalej. Albo zeszłabym z tego świata, mając dojść wegetacji, oczywiście przy swojej osobistej pomocy. Takie scenariusze są bardzo prawdopodobne, szczególnie, że przypominam, wyjeżdżałam z Polski w stanie depresji, tak? I gdybym została w Polsce, na pewno nie pracowałabym w, w fabryce, gdzie maszyny usypiają świadomość istnienia, świadomość tego, że w ogóle się żyje. Nie poznałabym wielu osób, którym pozwoliłam się skrzywdzić, ale także nie poznałabym wielu osób, z którymi połączyła mnie chemia. W sposób przyjacielski ta chemia, mimo że generalnie połączeni byliśmy zawodowo. I co najważniejsze, gdybym nie znalazła się tutaj, nie odkryłabym mojej energii, nie odkryłabym siebie, nie wiedziałabym, że mogę do siebie dojść, nie napisałabym mojej nowej książki, nie zabrałabym się też za podcasty. A jednak to zrobiłam. Dlaczego? Nie wiem. I jeszcze nie wiem. Podejrzewam, że minie trochę czasu, zanim się dowiem. Ale nic nie dzieje się przypadkiem. Ta cała moja droga w ciągu ostatnich prawie ośmiu lat wyraźnie toczy się w jakimś kierunku. Jeszcze nie wiem, jaki to kierunek, ale pewnie się dowiem. Na pewno nigdy nie będę coachem. Nie wiem, czy chciałabym zresztą nim być, choćby dlatego, że słowo coach kojarzy mi się trochę pejoratywnie. Ale wiem, że chcę mówić.
Chcę mówić o sobie, o swoich doświadczeniach z depresją, o szukaniu drogi do mojego wewnętrznego dziecka, o wpadaniu w doły i wydrapywaniu się z nich. A wiecie dlaczego? Bo wiem, że nie jestem sama i jedyna w tych doświadczeniach. Jest nas wiele i wielu, i kobiety, i mężczyźni. Jeśli mnie słuchacie, możecie śmiało się identyfikować ze swoimi strachami, bólami, niskim poczuciem wartości, ucieczką od demonów, które nas zdręczą. Owszem, wszyscy mamy inne demony, wszyscy mamy różne powody do strachu, co innego nas boli, ale to jedno nas łączy właśnie, emocje, z którymi nie zawsze dajemy sobie radę. A ja cały czas próbuję, próbuję dawać sobie radę. Dlatego postanowiłam, że będę mówiła dalej, bez względu na to, czy ktoś mnie słucha, czy nie. Może to być jedna osoba, jak w teatrze, gdy spektakl toczy się bez względu na ilość widzów. Ale będę mówiła, choćby dlatego, żebyście wiedzieli, że nie jesteście sami ze swoimi dróżkami, błędami, krokami w przód i w tył, w przód i w tył, w przód i w tył. No, dlatego będę mówić, ale tym razem, żeby wystartować porządnie, jeszcze raz spróbuję analizy SMART. Zobaczmy, co teraz wyjdzie. Spróbuję ze wszystkimi elementami. Otóż stworzę podcast pod nazwą Sztuka rozbijania gówna na atomy, w którym pokażę, jak ja rozwiązuję swoje problemy, albo ich nie rozwiązuję, tylko przeczekuję do momentu, gdy poczuję się na siłach, żeby się z nimi uporać. <laughs> Oznacza to, że będę dzielić się moimi doświadczeniami z życia. Zarówno tego minionego, jak i aktualnego, bo wszystko wynika z czegoś. Powtórzę coś, co kiedyś już mówiłam. Kochaj swoją przeszłość, bo dzięki niej jesteś tym, kim jesteś i tu, gdzie jesteś. Kochaj swoją przyszłość, bo znajdziesz się tam, gdzie chcesz być. I kochaj swoje tu i teraz, bo to ty je tworzysz po swojemu. A moje tu i teraz chcę być razem z wami i ze mną. I ten cel będę osiągała, realizując kolejne odcinki, a następnie umieszczając je na różnych platformach internetowych, jak do tej pory. Czyli mój cel jest mierzalny, ponieważ odcinki będą dostępne w różnych formach, zarówno audio, jak i wideo. Okej, następne jest to dla mnie atrakcyjny sposób spędzania wolnego czasu, bo pozwala mi się wyżyć artystycznie, emocjonalnie i duchowo, a w efekcie daje sporą satysfakcję. Mój y, projekt jest realistyczny i to jest bardzo ważny punkt, ponieważ postanawiam w tym momencie, że będę nagrywać jeden odcinek tygodniowo.
Da mi to większe możliwości do wgłębienia się w wybrany temat. Odcinki zyskają na jakości, a ja będę czuła się zdecydowanie lepiej, mając więcej czasu na przygotowanie publikacji. Bo wiemy, jeśli cel jest zbyt wysoko postawiony, jest w stanie zniechęcić i ja to już niestety odczuwałam. Zbyt wielka presja czasu robiła swoje, a po prostu muszę pracować, <laughs> żeby zarabiać na swój chleb, bez względu na to, czy chcę go obłożyć szynką, czy serkiem. I to będzie jeden odcinek w tygodniu i nie określam konkretnie jednego dnia, że to będzie piątek, sobota czy świątek. Tyle, że w każdym tygodniu jeden odcinek. Ostatni element analizy to terminowość. I postanowiłam, że ten cel, czyli te odcinki podcastu, będę realizować do końca marca, czyli jako cały sezon pierwszy. A co dalej? To się zobaczy. Nie wiem, co dalej. Uuu, moi drodzy, takiej spowiedzi już dawno nie miałam, ale chyba musiałam to z siebie wyrzucić. Lżej mi się zrobiło, naprawdę. I chyba z większą radością będę przystępowała do kolejnych odcinków. Gdzieś tam pomysły mi już zaczynają chodzić po głowie, ale muszę mieć na wszystko czas. No, w kwestii technicznej, jeśli ktoś ma ochotę ogarniać stare odcinki, bo coś przegapił, zapraszam na YouTube. Tam zaczęłam wrzucać wszystkie odcinki od początku w formie wideo. Link podam w opisie, ale wystarczy wrzucić w wyszukiwarkę na YouTube tytuł ogólny, czyli sztuka rozbijania gówna na atomy i się pokaże. Na razie jest w wstępie dwa odcinki, ale codziennie będzie kolejna premiera, więc zapraszam. No i oczywiście <laughs> zapraszam do udostępniania linków na audio i wideo, podcastów, wszędzie, gdzie tylko się da. Wiecie, że marketing szeptany ma największą moc. No, a ja przy okazji jeszcze chcę powiedzieć, że będę miała czas na to, żeby wrócić do swojej powieści, którą <laughs> zaczęłam, wstyd się przyznać, cztery lata temu. Oczywiście komedia kryminalna. Zaczęłam cztery lata temu i mam taki dosyć spory kawałek napisany, a później odpuściłam. Więc zamierzam wrócić do tej powieści. No i myślę, że nie zajmie mi to długo czasu, żeby skończyć. No okej, wystarczy. Życzę Wam miłego weekendu i do usłyszenia w przyszłym tygodniu, ale nie wiem jeszcze w jaki dzień. Do usłyszenia, kochani. Pa!